Spokojnie, spokojnie. To nie po was. Witam Was pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj mamy słoneczny, piękny poniedziałek. Jadę do Rusinowa, do Huberta. Dzisiaj nagrywamy obiecaną wcześniej nyskę milicyjną. No i od dzisiaj będę się starał nie ykać. Pozdrawiam, Kaśka. Hubert, chyba jakieś zamieszki są z przodu, trzeba by to stłumić.
Trzeba chyba tak zrobić. Mamy tutaj sprzęt, także...
No co jest, kurwa? Napierdalamy!
<laughs> No i co? Pogniewała się?
Chyba tak.
No dupa blada.
No nie, brakło chyba.
Obrażona. Jakoś na rozruszniku dojedzie. Co będą hejtować?
Żeby się nie przygotowali.
Nie no panie, no to jest jazda nyską właśnie, to nie jest tak kurwa, że odpalasz i jedziesz, nie? To nie Toyota. No komu ja to muszę tłumaczyć? Dobra, mamy to. Jedziemy sobie już Nysą, jesteśmy w pięknym Rusinowie, urokliwe uliczki Rusinowa widzicie teraz. Za kierownicą Hubert. Hubert, gdzie jedziemy? Do lasu gdzieś?
Tak, tutaj zajedziemy na chwileczkę.
Ona sobie chyba nie chodzi na wszystkich cylindrach, nie?
No niestety, coś się dzieje. Podejrzewam, że coś z zapłonem.
Dzisiaj jest trochę pogniewana Nysa. Stwierdziła, że będzie na trzech dzisiaj chodzić.
Tak, stawia się ostro.
Zaraz się gdzieś zatrzymamy, to ją pokażemy z bliska i powiemy o niej coś więcej.
Przed Państwem Hubert. Jesteśmy w Rusinowie. Huberta znacie już z filmu o Fiacie sto dwadzieścia pięć P.
Ponownie.
Dzisiaj Hubert opowie Wam o swojej nysce. To jest nyska z roku.
osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Rocznik osiemdziesiąty dziewiąty. Nysa jest milicyjna, jest to oryginał milicyjny, tak?
Tak jest. Wersja oryginalna służyła w szkółce w Szczytnie. Została tutaj przywieziona przez nasz urząd gminy do O S P.
Mhm.
No niestety się nie, nie, nie zadomowiła długo, została sprzedana do piekarni, do Drzewicy. Tam jeździła kilka lat, później ja ją odkupiłem od starszego pana. I tak jest u mnie przez kilka lat już.
Dobra. Hubert, ona z zewnątrz wygląda tak, jak powinna wyglądać taka nysa, tak?
No praktycznie tak, tak, tak.
Tutaj nic, niczego jej nie brakuje, chyba że brakuje tych siatek chyba, tak?
No tak, brakuje jej tych kratek tylko, ale z zewnątrz wygląda tak, jak, jak, jak wygląda radiowóz z tamtych czasów, tak jest.
Jak powinna wyglądać taka... Yy, dobrze. Hubert, może zajrzymy teraz do środka, zobaczymy, co ona tutaj nam pokaże. Dobra. Drzwi otwarte, yy, drzwi przesuwne, co jest charakterystyczną cechą yy, tych nysek milicyjnych.
Tak, z dwóch stron, bo były też w dostawczych nysach też były z jednej strony, z tej akurat przesuwne drzwi.
Mhm.
Nysa milicyjna, policyjna charakteryzuje się dwoma przesuwnymi drzwiami z jednej i z drugiej strony.
Okej, dobra. Yy, Hubert, tutaj widzę, że teraz mamy no, trochę pusto w środku, a wspominałeś, że ona, ona miała więcej tego wyposażenia i...
Tak, tak, dokładnie. To jest wersja R S D tak zwana, czyli ruchome stanowisko dowodzenia.
Mhm.
I no nie ma tutaj po prostu po przyjeździe tutaj do O S P została wymontowane wszystkie te gadżety, które były oryginalnie w niej zamontowane.
Mhm.
No i niestety nie udało mi się już ich zdobyć, zostały zniszczone.
Ale pokażemy je na zdjęciach, bo, bo widziałem przed chwilą te, te fotki, to na końcu filmu zobaczycie sobie, jak to wyposażenie wyglądało.
Tak, tak, tak. Z internetu mamy zdjęcia, jak powinno wyglądać.
I jak już przy tym jesteśmy, one właśnie występowały w kilku wersjach, prawda? Niektóre miały z tyłu drzwi otwierane, takie jednoczęściowe, wtedy była taka yy, klatka, tak?
Tak.
Na jakiegoś tam zatrzymanego, tak?
Tak, do przewożenia zatrzymanych, tak jest. To jest typowo dowodzeniowa nysa.
Ale ta, zaraz pójdziemy do tyłu, ona ma podwójne drzwi, tak jak, tak jak karetka, tak?
Tak, tak, tak. Skrzydełka są z tyłu.
Mhm. Otwieramy przednie drzwi nysy milicyjnej.
Mamy też tutaj praktycznie, chyba tak mi się zdaje, że kompletne wyposażenie na, do radiostacja, głośnik, urządzenie do, do zmiany sygnałów.
Mhm. Czopki milicyjne też są.
Tak, jakieś tam gadżety.
Szara taśma obowiązkowo, ale to wszystko pasuje.
Tak. <laughs> To jest, wygląda na oryginał.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Dobra. Hubert, możemy uruchomić te sygnały, żeby, żebyśmy zobaczyli.
Tak jest.
Otwórzmy może te drzwi wspomniane, tylne. Tak się wsiadało do Nysy. Yy, ta była, mówiłeś, to było stanowisko dowodzenia, tak?
Od tyłu. Tak, tutaj powinien znajdować, tak, znajdować się, tu są jeszcze otwory na, na ten stolik.
Czyli był stoliczek jeszcze, tak?
Tu powinien się znajdować stolik taki rozkładany.
Mhm. Tak, mamy otwory.
I tutaj powinno się znajdować jeszcze...
Dobra, tu mamy y, schodek, tak? Tu się wchodziło. Czy coś tu było jeszcze montowane?
Tutaj tak, tu kiedyś, dlatego że to była nyska szkoleniowa, z tego co dowiedziałem się o, po prostu, tutaj były mocowanie drabinki, po tej drabince się wchodziło na górę, na górze był podest.
Mhm. Okej.
Czyli ona praktycznie nie, nie, nigdzie nie, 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 nie pracowała, tylko po prostu była jako nyska szkoleniowa.
Mhm.
Ale załapała dwa y, systemy, czyli była i milicją, i policją.
Dobra. Hubert, wspominałeś, że tutaj y, jakiś lekki, lekką blacharkę y, przeszedł ten samochód.
Znaczy praktycznie tylko kilka łatek ze względu na to, że no żeby nie szpachlować tego na rdzę tylko.
Mhm.
Ale to naprawdę takie sporadyczne.
O, sekunda. Przepuścimy pana grzybiarza. Dobra, tutaj mamy... Y, co to jest, Hubert? Bo pewnie...
Tu są, yy, szczerze powiedziawszy, tylko moja Nysa chyba ma takie gadżety.
Mhm.
Yy, podejrzewam, tego dokładnie nie mogę się też dowiedzieć, ale podejrzewam, że to są jakieś gniazda, które na postoju za, zaopatrywały tą Nysę w jakiś prąd, no tak mi się zdaje bynajmniej.
Mhm. Opony, no to widać, że jeszcze pewnie są z epoki.
Tak, to nic tu nie było oryginalne, jeszcze opony. To auto ma przejechane trzydzieści dwa tysiące kilometrów, przebieg jest oryginalny.
No właśnie. To, to jest niesamowite. Ono jest naprawdę w super stanie.
No była przez poprzedniego właściciela pomalowana wałkiem, dlatego oryginalny lakier na dachu widać jeszcze się przebija. Eee,
Mhm.
także na pewno
Ok, otwórzmy drzwi kierowcy. Zobaczymy, jak tutaj miał, jakie miał stanowisko pracy taki kierowca. Suki, tak naprawdę. Tutaj, kurczę, to wszystko jest w oryginale. Tabliczka, proszę bardzo. Pięknie. Chociaż no, czekamy na, na wszystkie komentarze, tak? Tak jak przy Fiacie. Na pewno coś wynajdziecie.
tak, tak. Na pewno wszystkiego nie wiemy,
Poza tym właśnie musimy się dowiedzieć, czego tutaj, czego tutaj nie ma. Albo co jest nieoryginalne, tak.
co powinno być.
Yy, tutaj mamy właśnie, to jest cecha charakterystyczna nysek, to są te, te, no to nie są włazy, tylko to są takie wywietrzniki, tak?
Znaczy tu ten jeden to jest wyłaz dachowy, tak, tak.
A, jest, tak, rzeczywiście.
Jest trzy i ten duży to jest wyłaz dachowy. To służył wiadomo do czego. Do rozpędzania tłumów.
Tak jest. Tutaj mamy konsolę.
Wszystko bardzo fajnie wygląda. Nikt tutaj nie wiercił, nie wkładał jakiegoś radia czy coś. Tu radio było niepotrzebne. Za dużo się działo, żeby, żeby słuchać radia.
<laughs> Niestety go nie słychać.
Tu mamy przebieg jej. Wychodzi na to, że przebieg jest oryginalny. Spójrzcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Tu się nic nie kruszy. Otwieramy teraz drzwi przesuwne. Zobaczcie. To jest w ogóle super auto na kampera przecież, nie?
No, można się wyspać, jeżeli rozłożymy karimatę, to bez problemu.
No właśnie. Otwieramy, proszę Państwa, maskę Nysy milicyjnej. Zaglądamy jej do brzucha, tak? To jest jej serducho. Piękne.
Tak, tu wszystko jest jeszcze oryginalne. Silnik ma wycieki oczywiście, standardowo.
No to znaczy, że jest olej, tak?
Tak jest.
Spójrzcie, jak ona się trzyma kupy. Naprawdę rewelacja.
Tu ta nagrzewnica też jest tak jakby trochę, nie wiem, czy druga jest dołożona, bo jest na pewno do, bardzo dobre ogrzewanie jak na, na taki wóz, gdzie są przeciągi.
Jeszcze zwrócił uwagę na szperacz. To też jest cecha taka charakterystyczna
Mamy tu jeszcze tak, szperacz, który też działa, możemy go też włączyć, zobaczymy jak świeci.
milicyjnych nysek. No właśnie, no to włączamy pewnie. No i co? Wszystko działa. Chociaż nie wydaje się, żeby był jakoś specjalnie wydajny, jeśli chodzi o, <laughs> o szperanie.
<laughs> Na pewno, no jak coś tam świeci, no.
No dobra, ale jest.
Jest, tak jest.
Jest, jest. Jedna rzecz, która to jest cecha, która też charakteryzowała nyskę milicyjną i to jest miejsce na dodatkowy akumulator, tymczasowo wykorzystywany na, na schowek.
Teraz tu jest schowek. Tak, ale klemy są poizolowane, także
Na jakieś tam szpargały, lewarek.
tu jeszcze został po piekarni trochę chleba.
No właśnie, proszę. Coś jeszcze można by ulepić z tego. Zamykamy drzwi. No i zaraz zobaczycie nyskę w ruchu, na bombach.
Hubert, może chciałbyś opowiedzieć trochę o wrażeniach z jazdy?
Wrażenia?
Jak się jeździ Nysą, Hubert?
Jak czołgiem, straszne.
Strasznie. No, przed chwilą rozmawialiśmy, że podziwiamy ludzi, którzy, którzy jeździli tym na co dzień.
Jeździli nim. Mam kolegę, co jechał takim samochodem do Świecka, także
Pozdrawiamy tego kolegę.
pozdrawiamy tego kolegę.
Szacuneczek, panie. Ej, w ogóle nie wspomnieliśmy, Nyski były produkowane od pięćdziesiątego ósmego do dziewięćdziesiątego czwartego. Wyobrażacie sobie, że w dziewięćdziesiątym czwartym roku można było kupić samochód z drewnianą podłogą i odpalany na korbę. Ale ta jest w wyjątkowym stanie. No nie pogniewałbym się, jakby stanęła u mnie. Ale widzę, że małe szanse. No i miałem nie ykać. O, proszę bardzo. Jak coś, to można pałować.
Szturmowa, dłuższa.
Weź mi tak przywal w tyłek z całej siły, dobra?
<laughs> Nie chciałbyś.
<laughs> No, klęknąłbym pewnie.
No, na pewno.